Garstka nadchodzi się całe towarzystwo.
Rany będą Czekajcie się na środku.
<laughs> Ćwikiem.
Już pan kręci?
No cały czas na okrągło.
No nie ma ucieczki niestety. No jeszcze dobre pięć minut. Ja
Dlaczego?
Aha, no dobrze.
Ten z wodą idzie po odcinku wczoraj.
Idziesz. Z wodą idzie, no.
Widać.
Dlaczego idziesz z wodą? Co?
Elektro elektrolity?
Dzisiaj pracę załatwiać, a nie kurwa.
Elektrolity?
I bez... No i chodźcie raczej też w jednej grupie tam nie, że on coś mówi, a wszyscy są w drugiej części sali. No, nie to wszystko.
Wyłączcie telefony.
Teraz, teraz.
Nic się nie zmienia aż do dziewiętnastego wieku. To jest nieprawdopodobna sytuacja. Artyleria przetrwała w ten sam sposób używano jak z tej hakownicy. Hakownica z brązu, lana, nazwa hakownicy wiadomo od czego, od takiego haka macie tam również lufy hakownic, wszystkie mają haki, które służyły do zaparcia o jakiś przedmiot, ponieważ jak wiadomo broń palna kopie. Każdy, kto strzelał, odczuł to na sobie osobiście, bo dzisiejsza broń również kopie, mimo wszelkich udogodnień i techniki, która poszła tak znacznie do przodu. Prosta rura. Proszę zobaczyć z tej strony. Też jest otwór. I do czego służył?
Do montowania na y, drzewcu.
Po co?
Tak sądzę. Y, no żeby, żeby po prostu mieć za co chwycić.
Dobrze. Oczywiście, że tak. No bo samo to, to trudno by było trzymać za to, za ten metal, ponieważ w momencie strzału, jak to się wszystko rozgrzewa, byłoby trudno. Natomiast rzeczywiście tam montowano żerdź drewnianą, trzymano czasem pod pachą, stawiano, opierano o coś hakownicę i można było strzelić. Tylko zanim się strzeliło, trzeba wykonać było szereg operacji. Operacje bardzo proste. Najpierw trzeba było wziąć proch, odpowiednią miarkę, po to, żeby nam krzywdy nie zrobiło. Więc proch był ówczesny dymny. Czy widzieliście kiedyś efekt prochu dymnego?
Tak.
Spalenia? Kłęby białego dymu, prawda?
Mhm.
Otóż to, ten proch jest słabszy dużo od współczesnego, tego nitrocelulozowego prochu. I mm, miarka prochu trzeba ją było wprowadzić do lufy, uszczelnić, więc jakąś przybitką, Gałgan, papier, coś, coś trzeba było tam po prostu uszczelnić. Potem dopiero wprowadzano kulę. Kula pierwotnie kamienna, czyli trzeba było ją obtłuc, kawałek kamienia obtłuc, więc wyobraźcie sobie przygotowanie takiej kuli. Siedzi i tłucze. Ja pamiętam takie powiedzonko jeszcze z dzieciństwa, obyś tłukł kamienie. Chodziło o to o brukarzy oczywiście w tym czasie, jak to powsta-, to powstało, to y, używane było to powiedzonko, ale ono sięgało niewątpliwie do wcześniejszych tych zwyczajów, gdzie trzeba było siedzieć i ten kamień obtłuc regularnie. On musiał być regularną sferą po to, żeby mógł służyć jako kula. Dlatego bardzo szybko zrezygnowano z kul kamiennych, pracochłonnych i przeszli na kule ołowiane, odlewane. Kule należało również uszczelnić. Jak się uszczelniło, to można było dopiero przystąpić do złożenia się, do strzelania. Żeby strzelić, trzeba było najpierw pierwotnie rozgrzać do czerwoności pręt w ognisku. I to jeszcze tak na odległość, żeby sobie tam poczytać. I na odległość się przytykało do zapału. Zapał to jest taki malutki otworek na górze, tak? Macie widoczne również na górze, na dnie lufy otworki. To są te zapały. I tam przytykano ten pręt. Pokazują, ale skrzydła nie na plecach i dużo mniejsze, a przypięte do siodła. Żeby siąść w siodło, trzeba było mieć odpięte skrzydło i przypinało się je potem tylko do tego. Natomiast są ilustracje z parad i są opisy z parad. Czyli y, dla mnie jest to potwierdzenie, że skrzydło owszem, ono jest też symbolem pewnym, bo to jest wzięte znowuż od naszych wschodnich przeciwników, no, od takich tureckich szalonych jeźdźców tak zwanych, którzy się wyróżniali przypinanymi skrzydłami, malowaniem na czerwono. To byli ci, którzy byli w rodzaju takich harcowników. Szli do boju, wywołując przeciwnika i na oczach wszystkich rozprawić się z takim. No taki jeszcze obyczaj trwał. To oczywiście oni działali pod wpływem haszyszu, to byli ludzie idący w amoku pewnym bitewnym, ale ze skutkami no, potwornymi. Stąd te skrzydlaci jeźdźcy tamtejsi byli też takim wzorcem dla naszych i skrzydła zostały skopiowane niewątpliwie stamtąd. O, o, o inny kształt przybrały, bo najbardziej charakterystyczne to są te właśnie zagięte tutaj nad postacią, ale tamte skrzydła Haftistów były normalnymi skrzydłami odcinanymi od ptaków i, i w ten sposób mocowanymi. Więc to coś innego niż tutaj te tkwiące, tkwiące w ramie, jak tutaj na tym przykładzie. To jest oczywiście skopiowane skrzydło, nie zachowało się w oryginale, na kórnicki sposób jest wzorowane i dosłownie powtórzyliśmy to kórnickie, ponieważ na naszym napleczniku są uchwyty do osadzenia, dlatego mogliśmy śmiało zrobić. Polski mundur, kurtka polska charakterystyczna, to jest, ty masz tutaj masz marynarkę. Jak zapniemy w ten sposób marynarkę, to macie schemat kurtki, polskiej kurtki marynarki. Zobaczcie. On ją się tak zapina. Tak, jak gdyby miał tu ściągnięte razem, to tutaj na haftki ma zapięte, a to są wyłogi. Odpiąwszy z haftek, tak, można było zrobić w ten sposób i zapiąć na guziki. Dlaczego? Dlaczego? Dziękuję bardzo. Dlaczego w ten sposób? O co tu chodziło? Otóż to jest srebro i karmazyn, znakomite sukno w odcieniu amarantu. Wszystkie mundury ówczesne są haftowane żywym srebrem. No nie żywym srebrem, bo to wtedy z rtęci. Ale, ale rzeczywiście srebrem, bo chodzi o pokazanie z tej najlepszej strony. Guziki są srebrne, to wszystko lśni. A ówczesne drogi to nie są asfalty. Jak idzie kawaleria, a widzieliście kiedyś mały nawet oddział konny, co robi, jak przechodzi? Są tumany kurzu. Tumany kurzu. To z daleka było widać, idzie kawaleria. Jest pojęcie tak zwanego munduru marszowego, gdzie wtedy hafty się kryło, zapiąwszy w ten sposób kurtkę. To jest wynalazek polski. Zapiąwszy kurtkę, nosiło się wtedy wszystko schowane. Nasi to dostali pod koniec osiemnastego wieku. W siedemset osiemdziesiątym piątym roku już mieli. I od tej pory Ruscy zaraz to skopiowali. W literaturze rosyjskiej figuruje to jako pomysł Potiomkina. My z Potiomkina znamy zupełnie innych pomysłów, prawda? Ale oni mówią, że to on wprowadził w armii rosyjskiej. No, skopiował z naszych po prostu. Kurtka nie ma kieszeń, w związku z tym czapka